Siemka, siemanko, siemanderko. Wymęczony od rana, ale mamy przed sobą Zontesika G jeden. Jest po wymianie oleju, filtra, zębatki, łańcucha, płynu hamulcowego. Jedziemy na małą przejażdżkę, żeby zobaczyć, czy nic mu nigdzie nie cieknie, czy nic mu nigdzie nie leci i czy dobrze jeździ. Zbiera się i tak dalej. Ale ma strasznie manetki w dół pochylone i ja bym tak nie mógł, ja bym musiał mieć tu. Nie no, coś w tych lusterkach jednak muszę widzieć. Nie no, śmieszny gzyk, nie ma co. Na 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 na. Test tylnego hamulca? Samym tyłem. Jakoś wyhamował. Nie jest źle. Siemano. Test hamulca przedniego. O, hamuje, bardzo ładnie. Test przeciskania się w korku.
Ojoj. Także mamy no, zabaweczka na full ledach. Siemano! Nie zobaczył. Nie no, wesoły jest, śmieszny. Jak ktoś nie ma prawka na moto, no to kurde, czego chcieć więcej? <laughs> Fajne crashpadziki. W razie kraksy czy coś. No kurczę. Ding, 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 ding. Aż tak paliwo żre? Nie wiem. Dobra, czas sprawdzić, czy zakóweczka się ładnie trzyma. Ta, jest cacy. Łańcuch śliski. Czy leci coś oleju? Paluchy są suche? Są suche. Nie. Ała, ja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 j. Nie. Nic nie cieknie, nic nie leci. Zarąbiście. Czyli co? Zabaweczka ogarnięta, gotowa do jazdy. Hihi.